To jest kolejny motywacyjny filmik. Tak. Czy ja uwielbiam nagrywać takie filmiki? Tak. Dlatego będzie ich mnóstwo. I ja wiem, ile można gadać o tym samym, ile po prostu można gadać, weź się w garść i coś zrób, bla, bla, bla. Ale szczerze, ja serio, czasem tak potrzebuję, żeby ktoś mi powiedział, że mam iść coś zrobić, bo po prostu, nie wiem, nie mam siły, nie mam motywacji. I w wakacje, jak dosłownie nie macie jakiejś takiej presji na zrobienie czegokolwiek, to tak ciężko jest czasem wstać z łóżka, serio, nie? Nie no, ja lubię nagrywać takie filmiki, więc nagrywam taki kolejny filmik. Jeśli macie ich dosyć, to mi napiszcie. Pomiędzy tymi vlogami, challenge'ami, które miały być przez to daily, ale zobaczymy, jak wyjdzie, okej? Jestem na początku wakacji i ja zaczynam się bać o to daily i o to jakby co się tam pojawi, bo ja tak mi ciężko znaleźć po prostu czas i miejsce, żeby ponagrywać to wszystko, co chcę. Dobra, ja już wam nie gadam, zaczynamy ten filmik. Hej, misiaki, tutaj Wika i zapraszam was w dniu daily.
Ósmym.
Dzisiaj y, robię wam motywację do tego, żebyście wstali z łóżka, ale to już chyba wiecie. Także co, y, mówię wam, żebyście wstali z łóżka i to koniec tego filmiku. Pamiętajcie, że codziennie trwa daily, subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, a my widzimy się w kolejnym odcinku jutro. Pa! Słowem wstępu, e, moim dzisiejszym tematem tego odcinka, a w zasadzie e, takim e, cytatem, który napełni nas tym filmikiem. Ja nie wiem, co ja gadam, naprawdę. Działaj, a nie myśl. Cokolwiek chcesz zrobić w te wakacje, cokolwiek, jakiekolwiek masz plany, cokolwiek chcesz osiągnąć w życiu, zacznij coś robić w tym kierunku, a nie tylko jakby myśl o tym, że, że chcesz to zrobić, bo jakby z samego myślenia nic nie wynika, z samego planowania nic nie wynika i jakby nigdy nie będzie tego idealnego momentu, okej? Jakby serio, jeśli myślicie, że nie, jeszcze muszę zrobić to, to i to i wtedy mogę zacząć działać, zrobicie te rzeczy, to wy myślicie, że nie, jeszcze muszę zrobić to, to, to i to, żeby zacząć działać i tak będzie zawsze. Naprawdę mówię wam, że nie znajdziecie tego idealnego momentu, jeśli po prostu nie zaczniecie działać i tyle, jakby serio, <laughs> nie da się inaczej. Nigdy nie poczujecie, że to jest ten moment. Nigdy nie będzie idealnego momentu. Po prostu musicie zacząć teraz, a będziecie do przodu. Jakby nawet jeśli teraz te filmiki nie będą idealne, jeśli chodzi o nagrywanie, nie? Ja na przykład tak mam, dlatego mówię o filmikach, bo yy, na tym najłatwiej mi się utożsamić, że te filmiki nigdy nie będą idealne. Te filmiki zawsze będą mogły być lepsze. Dlatego muszę zacząć, bo inaczej nie będą lepsze. I tak samo jakikolwiek macie cel, jakby po prostu zacznijcie. Plan był taki, że po tym filmiku zaczniecie po prostu robić i wyłączycie telefon i będziecie robić. Um, jeśli to mi nie wyszło, <laughs> to piszcie w komentarzach. Okej, w ogóle mam do tego filmiku scenariusz i w scenariuszu teraz mam punkt, zróbmy sobie razem herbatkę. Plan był taki, że ten filmik nie będzie po prostu siedzony i mówiony, tylko będziemy zmieniać miejsce i będę wam mówić kolejne rzeczy. Problem był taki, że mam zrobioną już herbatkę. Także możemy wziąć łyka.
W ogóle e, w prawdziwym wakacyjnym poranku ją słodziliśmy, także jeśli chcecie jakiś proces robienia, to jest tam. Ten filmik nie wyjdzie tak, jak chciałam. Dzisiaj żaden filmik nie wychodzi mi, jak chciałam. I wiecie co? Jakby to jest okej. Jakby nie wszystko, co musicie robić, musi być idealne. Nie wszystko, co zaczynacie robić, musi być od razu idealne. Jakby wiadomo, że nie będzie. To jest oczywiste, że nie będzie. I to jest oczywiste, że każdego dnia nie wypełnicie tego wszystkiego. Ale pomyślcie sobie, jak jednego dnia wam coś wyjdzie i drugiego wam nie wyjdzie, więc jakby poddacie się i trzeciego, czwartego nie będziecie robić w ogóle. A pomyślcie, jak pierwszego wam wyjdzie, drugiego nie wyjdzie wam, ale trzeciego znowu jakby zrobicie tylko na przykład na trzydzieści procent, czwartego zrobicie na pięćdziesiąt procent, a szóstego zrobicie na sto, siódmego może zrobicie na dziesięć. Ale jakby cały czas, nieważne jakby ile, to coś robicie, a w porównaniu do tego, że się poddacie pierwszego dnia i nie robicie nic, to i tak jest lepsze, nie? Także serio warto. Dobra, plan na ten filmik ogólnie był taki, że przetrzymy sobie razem biurko, że właśnie zrobimy jakiś estetyk rzeczy i że nam wszystkim się po prostu zachce, ale realnie rzecz biorąc, to właśnie nie chcę wam dawać jak najwięcej dopaminy i jak bardzo was tutaj uzależniać, żebyście oglądali dalej, żebyście dalej tutaj ze mną byli i w ogóle, i w ogóle, tylko chcę, żebyście zaczęli robić i żebyście się serio zabrali za to, co macie robić, co odkładacie od miesiąca, co mówiliście jeszcze w roku szkolnym, że ogarniecie w wakacje, cokolwiek mieliście zrobić, idziecie to robić w tym momencie, wyłączacie ten filmik, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz. I jak zrobicie to wszystko, wyłączacie ten filmik i robicie to, co mieliście robić. I to jest koniec tego filmiku w tym momencie. Tym razem nie żartuję. <laughs> Nie no, serio, ja, ja chciałam wam tutaj dać jakieś takie argumenty czy coś takiego, ale ja nie będę już wa- tracić waszego czasu. Dobra, serio, nie tracę waszego czasu. M- może to jest odklejone, że właśnie w tym momencie kończę ten filmik, ale idźcie robić to, co macie robić i do zobaczenia w kolejnym odcinku Daily już jutro. Pa!